Cześć, witajcie kochani. Dzisiaj już w typowo zimowych warunkach widzimy się z Wami, nie poddajemy się, nagrywamy dalej. Dzisiaj mamy ciekawe auto, bo M135i. Co to jest za BMW i z jakiej kategorii jest to samochód? No ostatnio jak nagrywaliśmy dla Was M2, to mówiłem o tym, że jest to takie pierwsze M, które można kupić, czyli taki wstęp do świata M. A to jest taki wstęp do świata M Performance tak naprawdę, czyli już coś trochę więcej niż seryjne BMW, ale jeszcze nie taka pełnoprawna, właściwa M-ka. Natomiast samochód, który daje całkiem dużo radochy z jazdy za, można powiedzieć, dość niewygórowane pieniądze, bo jeżeli sobie dobrze dopasionego diesla średniej klasy będziecie chcieli kupić, no to myślę, że to auto będzie w porównywalnych pieniądzach, a dla fanów samochodów jednak z lekką dawką adrenaliny myślę, że to dużo fajniejszy samochód do jeżdżenia niż dwulitrowy diesel. No właśnie, dwulitrowy, bo to jest hasło, które tutaj będzie się przewijać, dlatego że do tej pory zazwyczaj było tak, że te auta M-Performance charakteryzowały się tym, że miały większe silniki niż normalne samochody BMW, czyli tak jak M340 miała sześciocylindrówkę, M550 miała ośmiocylindrówkę. No tutaj pierwszy raz zdarzyło się tak, że faktycznie w tym M135i jest silnik dwulitrowy, a w M2 jest jednak 3-litrowa rzędowa szóstka. Więc różnią się te auta silnikami. Był już taki to pierwszy moment, gdzie BMW zaczęło downsizingować trochę te samochody. No ale umówmy się szczerze, wolę, żeby to była dobra, fajna 300-konna dwulitrówka, niż to, co się teraz za chwilę będzie działo w najnowszych modelach, czyli najnowsze M-Performance serii 5 to już będzie niestety elektryk.
więc w ogóle silnika spalinowego nie będziemy mieli, dlatego też tym bardziej przychylnym okiem na to auto spoglądamy i dzisiaj Wam o nim trochę poopowiadam. Tak naprawdę ta dwulitrówka jeszcze jest o tyle charakterystyczna dla tego samochodu, że jest zupełnie inaczej ustawiona. Normalnie poprzednia seria 1, czyli M135i generacji F20, no był to bardzo unikalny samochód, dlatego że miał sześciocylindrówkę, czyli w jedynce był silnik sześciocylindrowy z napędem na tył bądź z napędem na cztery koła, czyli tam tendencja w napędzie na cztery koła była cały czas na tył, natomiast ten samochód jest zupełnie inaczej zbudowany, bo seria 1 zaczęła być projektowana jako auta przednionapędowe, czyli tak jak właściwe hot hatche. No i tutaj faktycznie ten silnik nie jest ustawiony jak inline six, czyli nie jak rzędowa szóstka, tylko jest ustawiony poprzecznie i jest to już czterocylindrówka dwulitrowa. No, ten silnik ma 306 koni, 450 Nm, więc auto dosyć lekkie, radzi sobie ten silnik z tym całkiem fajnie. Katalogowe 4,8 sekundy do setki można nawet jeszcze trochę poprawić. I powiem szczerze, że tym autem się jeździ niezwykle sympatycznie, szczególnie w takich prędkościach do 140, 150 on przyspiesza bardzo, bardzo dynamicznie. No potem w tych wyższych rejonach prędkościowych zaczyna trochę pojemności brakować, no bo doskonale sobie zdajemy sprawę, że potem przy tych dużych prędkościach 200 plus, no to już jakby jedziemy z pojemności, więc no już to czuć, że jest to jednak silnik dwulitrowy, no ale jak na taki miejski hot hatch, to powiem szczerze, że bardzo przyjemnie to po mieście jeździ i uważam, że ten silnik całkiem, całkiem dobrze się do tego samochodu nadaje. Oczywiście poprzednia generacja F20, która miała sześciocylindrówkę, najpierw to była M135i, potem pod koniec produkcji po lifcie to była M140i. No był to samochód absolutnie unikalny, bo żadna inna firma nie miała takiego małego samochodu hot hatcha z sześciocylindrówką, więc na pewno te auta będą zyskiwały na wartości. Ale powiem szczerze, że ten samochód, o ile na początku miał ogrom hejterów, że jednak zjechano do dwulitrowego silnika, to tak naprawdę budowa tego nadwozia w ogóle nie pozwoliłaby na włożenie sześciocylindrówki, bo po prostu nie ma na nią miejsca. Stara jedynka miała jednak dużo dłuższy przód i ten silnik było gdzie zamontować. Tutaj w ogóle nie byłoby takiej możliwości, dlatego też taki układ tego samochodu. BMW tłumaczyło się, że tak naprawdę 90% czy 80% Użytkowników jedynki nie wie na dobrą sprawę, jaki ma silnik i jaki ma napęd, czy przedni, czy tylny, dlatego też zdecydowało się na taki ruch. No dla nas, purystów motoryzacji, no jest to słabe tłumaczenie absolutnie, ale tak jak mówię, generalnie po paru latach tego samochodu na rynku można powiedzieć, że ten zabieg nie był jakiś krytycznie zły i całkiem fajny jest to samochód do jeżdżenia. X-Drive. Wszystkie M135 w tej chwili są czteronapędowe, natomiast przez to, że jedynka ogólnie została projektowana jako samochód z przednim napędem, no to tutaj tendencja w tym samochodzie generalnie powinna być bardziej naprzód. Natomiast jeżdżąc tym autem, powiem Wam szczerze, że jest to zupełnie inne doznanie niż na przykład w Audi S3 czy RS3. To auto najbardziej w charakterystyce jazdy przypomina mi tak naprawdę stare A45 AMG, gdzie mimo tego, że reszta aut była z napędem na przód, to tam w tym czterobucie dosyć precyzyjnie było rozłożenie mas w tym samochodzie i nie było tak czuć tego przedniego napędu i tak tutaj jest faktycznie w tym samochodzie. On jakoś specjalnie nie płuży przodem, nawet można nim całkiem fajnie bączki pokręcić, a teraz szczególnie w warunkach zimowych widać, że on nie jest taki specjalnie w prowadzeniu przednio-napędowy, tylko jednak ten tył zaczyna tam trochę wariować. Więc generalnie płyta podłogowa, która została w BMW przejęta z Mini i na tej płycie podłogowej M135 i M235i, czyli ten sam samochód, tylko że z bagażnikiem, taki mały sedan, zostały zaprojektowane. Troszeczkę inaczej jest w nowej M240i, dlatego że tam z kolei płyta podłogowa jest już z BMW serii 3, więc tam no zupełnie inne podejście do tego samochodu. No ale to już jest auto, które będzie troszkę bliżej M2, a nie będzie takim klasycznym hot hatchem jak ten samochód, który macie tutaj. Więc mimo tego, że te seryjne, klasyczne, małosilnikowe jedynki są przednionapędowe, to ta M135 naprawdę prowadzi się całkiem sympatycznie i ten czteronapęd, mimo że podają, że 60% jest na przód, 40 na tył, to bardzo tego aż tak nie czuć i auto prowadzi się dość neutralnie, co może też świadczyć, o czym świadczą takie fakty jak użytkowanie tego auta czasami na torze, bo mamy znajomych, którzy takimi samochodami, czy też podobnymi jeździli troszkę po jakichś tam track dayach i osiągali nimi naprawdę całkiem, całkiem fajne czasy, więc myślę, że jest to auto wybitnie do zabawy nadające się i absolutnie warto tego spróbować. Jeśli chodzi o sam wygląd tego samochodu, to powiem szczerze, że on mi wizualnie bardzo się podoba. Na samym początku może aż tak nie było, dlatego że to była pierwsza generacja, w której zaczęto powiększać grill. I wszyscy mówili, o Jezu, takie małe BMW już z takim dużym grillem. No wiemy, co się wydarzyło dalej, jak te grille teraz wyglądają. Nowe M3, seria 7, no to teraz to naprawdę ten grill się wydaje filigranowy i w ogóle nikomu nie przeszkadza. A całe auto jest bardzo, bardzo ładnie narysowane, jak na hot hatcha. Tak naprawdę niewiele tutaj w tym M135i trzeba dodawać, żeby ono wyglądało dobrze. W tym egzemplarzu mamy z palety kolor biały, a uważam, tak jak nasza M340, że akurat M-Performance w BMW białe wyglądają super, dlatego że mają bardzo dużo czarnych dodatków. Jest tutaj lotka M-Performance, są zmienione lusterka, auto jest obniżone na sprężynie Eibacha i tak naprawdę to już wystarcza do tego, żeby ono wyglądało całkiem fajnie. Oczywiście mamy pakiet Shadowline, gdzie lampy są ciemniejsze. Koła tutaj to są osiemnastki. To też jest dosyć ciekawa historia, bo przy osiemnastkach można było zamówić adaptacyjne zawieszenie, a przy dziewiętnastkach niestety nie można było zamówić, więc wszystkie auta, które wychodziły na dziewiętnastkach, nie miały adaptacyjnego zawieszenia. W obecnym czasie od paru miesięcy mamy auto, to nie jest LCI, czyli nie jest to poliftowy samochód. No generalnie BMW mówi, że odświeżyło trochę to auto, ale tak naprawdę te zmiany są minimalne. Tak naprawdę z zewnątrz się praktycznie w ogóle ten samochód nie różni. Delikatnie pomajstrowali w zawieszeniu, czyli nawet nie jest to nowe zawieszenie, tylko trochę nastawy, kamber kół jest delikatnie zmieniony, co miało jeszcze poprawić prowadzenie. Trochę pogrzebali w głośnikach, żeby w środku było ten samochód minimalnie inaczej słychać. A co do dźwięku, to jak na czterocylindrowy silnik, to on całkiem fajnie brzmi i powiem szczerze, że dokładanie kolejnych głośników do tego nie uważam za super najlepszy pomysł, bo akurat ta czterocylindrówka, no wiadomo, że do 6 cylindrów, które były wcześniej, trochę brakuje, ale całkiem, całkiem sympatycznie się tym samochodem jeździ i jest to taki dźwięk niewysilony, on jest taki, że tak powiem, z tego silnika. Czuć, że to jest ten dźwięk z tego silnika, niekoniecznie jakiś taki specjalnie pomodyfikowany, poprzerabiany, to co się w obecnych modelach im nowszych, tym gorzej dzieje, więc uważam, że ta czterocylindrówka całkiem sympatycznie tutaj brzmi.
Prasówki po lifcie miały indywidualne kolory, czyli najczęściej wychodziły żółty, speed yellow, w San Marino niebieskim. To faktycznie jest to na tyle takie fajne, małe autko, że te kolory bardzo do niego pasują. Ale nie znaczy to wcale, że po lifcie dopiero można zamawiać indywiduala, bo mamy paru znajomych, którzy mają już w Speed Yellow przed lifta, czy tam przed modyfikacją, czy w innych kolorach, więc zawsze można to było zrobić. Teraz po prostu BMW chciało chyba bardziej pokazać, że te kolory są, bo może ludzie tego nie zamawiali. No ale też trzeba sobie zdać sprawę, że nie jest to samochód, który kosztuje tak dużo, że kolor za 20 tysięcy nie zmienia tutaj znacznie ceny. To jest auto dużo, dużo tańsze. W tej chwili cena wyjściowa to jest tam około 230 tysięcy tego samochodu. No tam parę opcji oczywiście zawsze można dodać, ale tak czy inaczej, tak jak na początku filmu mówiłem, no jest to kwota, która pozwala cieszyć się dosyć fajnym samochodem, który daje sporo radości z jazdy i jeszcze ma jedną niepodważalną zaletę: stare wnętrze, czyli wnętrze, które nie ma tego wielkiego monitora i powiem szczerze, że tak narysowane wnętrze, które jest w generacji F40, czyli w tej jedynce, to jest jedno z najładniejszych wnętrz BMW, jakie do tej pory widziałem. I mimo tego, że cały czas BMW modyfikuje te wnętrza, to uważam, że w tej generacji, czyli F90, tak jak moja M5, czy F40, tak jak ta jedynka, te wnętrza są najładniejsze i jest to jeszcze <laughs> samochód nowy, który możecie z takim wnętrzem bez tego dużego monitora kupić, co uważam akurat za ogromną zaletę jeszcze tego modelu.
No i tak jak widzicie tutaj, to wnętrze dosyć ascetyczne, można powiedzieć, jak na dzisiejsze czasy, czyli takie bardzo kompaktowe, ale bardzo do tego samochodu pasujące, nie odciągające wzroku. Do tego świetne fotele, które są w M135i. W normalnej jedynce trzeba do tych foteli dopłacić, natomiast w M135i są serii. Bardzo fajna alkantarka z takim materiałem w środku, kolory czarno-niebieskie, więc i do białego, do niebieskiego super to pasuje. No kierownica taka M-kowa, M-performance'owa, więc bardzo fajnie trzymająca się w dłoniach. Powiem szczerze, wystarczająco jak na hot hatch wnętrze jest duże. Myślę, że spokojnie tam taką rodzinę nawet 2 + 1 może pomieścić. Mówię, dla ludzi z zacięciem do lekko, lekko bardziej sportowej jazdy już za te 200 parę tysięcy naprawdę Auto, które da Wam sporo, sporo radochy, bo ja mimo tego, że tych M-ek parę w garażu mam, to jak się taką M135 czy M235 czasami przejadę, to cały czas doceniam bardzo ten samochód i uważam, że na taki auto do codziennej jazdy on się absolutnie świetnie nadaje.
No więc dzisiaj takie szybkie podsumowanie M135, samochodu, który bardzo lubię, mimo tego, że poprzednią M135 i M140 no jeszcze bardziej doceniałem za to, że był to zupełnie inny samochód niż wszystkie inne marki do tej pory robiły. Natomiast no oczywiście no jak się pojawił ten samochód, to był żal, że to teraz jest dwulitrówka, ale tak na dobrą sprawę, jak się tym autem jeździ, to on naprawdę daje cały czas bardzo dużo, bardzo dużo radochy za dosyć rozsądne pieniądze. Jak na dzisiejsze czasy auto jest fajnie wykończone, fajnie wygląda, nawet w tym seryjnym białym kolorze czy czarnym naprawdę robi fajne wrażenie. Uważam, że te osiemnastki M-Performance'owe dużo lepiej do niego leżą niż te dziewiętnastki, no i można mieć adaptacyjne zawieszenie, więc w takiej konfiguracji chyba najbardziej mi się to auto podoba. Dajcie znać, co myślicie o takim samochodzie, co myślicie o takim Entry M Performance. I co? Do zobaczenia w następnych odcinkach. Będziemy dla Was nagrywać. No oczywiście zimą starsze M-ki ciężko ogrywać, ale cały czas będziemy dla Was jakieś ciekawe materiały szykować, więc do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć, trzymajcie się i miłego.